To mój
Ziobro!
A to
Wspaniale!
Halucynacja. Dwutlenek węgla.
Peppa przyszła pobawić się z owcą.
Cześć!
Tomb Raider.
Cześć! O, dlaczego założyłaś dziś taką maskę?
Nikt nie pytał.
Jestem w tajnym klubie. O, ja też mogę być w tajnym klubie.
Średnio bym powiedział, tak średnio.
Musisz powiedzieć
Jesteś gejem?
Jestem.
Tak, przyjęta.
Dany przyjechał się pobawić.
Tomb Raider.
Candy Kot i królik przyjechali się bawić.
Cześć!
Ale ja mam chore plecy. I coś strzeliło mi w dół.
My też możemy do niego dołączyć? Bardzo trudno się do niego dostać. Trzeba powiedzieć tajne słowo.
Co pana najbardziej denerwuje?
Halucynacja. Tomb Raider. A komu to potrzebne? Sytuacja.
Nie będę mówił jak.
Tak chłop za chłopem.
Chore plecy.
Jeszcze jak? Co to się stanęło?
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Okej, dziękuję bardzo. Co pana najbardziej denerwuje?
Halucynacja. Tomb Raider. A komu to potrzebne? Sytuacja.
Nie będę mówił jak.
Tak chłop za chłopem.
Chore plecy.
Jeszcze jak? Co to się stanęło?
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Okej, dziękuję bardzo.
Ja tego słowa nie mówiłam. Moja tajna misja to zdobyć ciastka. Obserwujcie mnie. Mamo, mogę wziąć trochę ciastek dla moich przyjaciół?
Oczywiście, proszę, weź.
Dzięki, mamo. Czy ktoś cię zauważył? Nie, no, tylko jeden dorosły.
Bruh, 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 bruh.
Bardzo trudno się do niego dostać.
Trzeba powiedzieć tajne słowo. Czyli?
Oh, that's hot. That's hot. Oh, that's hot. That's hot.
I co teraz będzie?
Dowiesz się w swoim czasie.
To
Zostaw łapkę w górę i suba.
Gdzieś koło cmentarza.